Cześć, nazywam się Tomasz Tołłoczko. Właśnie zakończyliśmy sesję, pierwszą sesję z nowym obiektywem Sigma 35 1.2 DG dn wersja druga. Jest to obiektyw o niebo lżejszy od pierwszej wersji. Waży ponad 600 gram, natomiast w ręku czuć, że jest to naprawdę lekki obiektyw, niesamowicie lekki, jak na obiektyw ze światłem 1.2. Robi to ogromne wrażenie. Autofokus jest nie z tej bajki, jest po prostu mega szybki, działa bardzo cicho, co jest bardzo imponujące. No i oczywiście przepiękny bokeh, przepiękna plastyka tego obiektywu. No jest to bez wątpienia obiektyw, który mam nadzieję już niebawem trafi do mojej torby i jest to obiektyw, naprawdę jest to szczyt inżynierii naszych czasów, żeby zrobić szkło tak małe, tak kompaktowe, tak lekkie, ze światłem 1.2, które dodatkowo ma świetny kontrast, nie ma tej dystorcji, która była w poprzednim modelu. Jest tak szybki i cichy, naprawdę no, nie mogę się nachwalić. Praca z nim to była sama przyjemność, jestem pod ogromnym wrażeniem. A teraz zapraszam Was do obejrzenia kilku zdjęć, które wykonaliśmy na tej sesji. Do zobaczenia.